W każdy wtorek nowe wydanie Tygodnika Ciechanowskiego. W aktualnym numerze przeczytacie Państwo m.in. Ola potrzebuje pomocy. Mała dziewczynka przeszła już 7 operacji, a kolejna to gra o wszystko. Ksiądz Jan Jóźwiak do kandydata Karola Nawrockiego. Pan wymierzy lewy prosty profesorowi Dudkowi. Wygumkowani. ZNP usunęło z tablicy pamiątkowej część nazwisk zamordowanych nauczycieli. Grypa w ataku. W poczekalniach przychodni i na sorach tłumy chorych. Szpitale powiatowe w Mławie, Płońsku i Przasnyszu. Jest źle, ale nie beznadziejnie. Studniówki, studniówki, relacje z bali w Ciechanowie, Gołotczyźnie, Golądkowie, Pułtusku i Makowie Mazowieckim. Te i inne artykuły znajdziecie Państwo na łamach Tygodnika Ciechanowskiego.